Zaczynamy Black Week na sklepie smajslow kropka p l. Cały tydzień rabatów na wszystkie produkty.
L.
Koszulka Tina i Nina, bluza i koszulka Szalone Funky i wiele więcej.
Ej.
Wszystko dostępne na smajslow kropka p l. Link w opisie. Dzisiaj razem z Niną zostałyśmy takimi słodkimi chomiczkami.
Ja jestem biała, zobacz jak ja siedzę.
Ty siedzisz jak jakaś żaba normalnie. Ej, a tu mamy takie coś. Czy my tam możemy wejść? Wow, ja się wspinam jeszcze wyżej. Ej, to jest kolorowy tunel, ale to jest ekstra. Ścigamy się, dawaj. Wow, i w dół.
Wow, zobacz i doszłyśmy tutaj, tu można coś zjeść, jakieś nasionka, am niam niam, pyszniutkie.
Ej, dajcie nam teraz łapeczkę w górę. Każda jedna łapeczka w górę to jest jedno nasionko więcej dla słodkich chomiczków.
I zostawiajcie subika, bo każdy subik to jest jedna kropelka wody więcej dla nas, dla chomiczków, dla Niny i Tiny.
A my jesteśmy bardzo głodne i bardzo spragnione, bo my się ciągle lubimy bawić i się ścigać. Ej, doskoczyłam tutaj. Ej, czy ja mogę tutaj biegać po tym kółku? Woohoo! Patrz, o, o! Nina! Nina, czemu ty się kręciłaś dookoła? Co to było?
Ja chciałam tam do ciebie wskoczyć, już biegnę, tylko spadłam.
Dawaj! O, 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 o! Yy, poczekaj, ja chyba nie mogę biegać w tym kółku, jak ty masz tutaj wejść. Ja teraz nie będę się ruszała. I jesteśmy razem, teraz spróbujmy biegać razem. No nie! Nina, znowu cię wywaliłam. Ej, to chyba nie jest dobry pomysł. To kółeczko jest tylko dla jednego chomiczka. I ja tutaj będę zasuwać!
Tina, czy ty nawet musisz uprawiać aktywność fizyczną w momencie, kiedy jesteś chomikiem? Ej, gdzie ty tam spadłaś? No nie, ty to jesteś szalona po prostu. Ja nie lubię biegać jako Nina, jako chomik też nie będę biegać.
Możemy sobie podawać takie fajne, kolorowe piłeczki. O, masz, a masz. O, czerwona piłeczka w moim ulubionym kolorze.
A dlaczego tutaj nie ma różowego? Zgłaszam protest. Różowa piłeczka powinna być dla dziewczynek.
Trochę mi się nudzi życie w tej klatce. Mamy tutaj jedzonko, mamy tutaj picie i te wszystkie takie fajne, kolorowe tunele, ale ja bym chciała zobaczyć, co nas czeka na zewnątrz.
Czy myślisz o tym samym, co ja? Czy uciekamy z tej klatki?
Dawaj, Nina, robimy to i bum, skaczemy na dół. O, nie wierzę. Klatka jest otwarta dla nas. Nina, Nina, nasz plan się uda!
Tak, super, to się stąd wydostajmy, uciekajmy. Ops, i wyszłam. Wow, tu są jakieś nasionka słonecznika.
Ja chcę zjeść. Om, niom, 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 niom. Om, niom, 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 niom. Ej, wow, jak ja się najadłam, mam cztery nasionka, mam normalnie pełne policzki. I tutaj mamy jakieś takie zapasy. Dobra, to ja to odłożę. I zarobiłam kasę dzięki temu. A jak zarobimy pięćdziesiąt pieniążków, to będziemy mogły odblokować dom.
O tak, i wtedy pójdziemy do tego domu i im obgryziemy wszystkie kable. Ej, ciekawe, czy możemy tego kabla ugryźć, bo kto nas zamknął w klatce? Ja nie chcę być w klatce.
My jesteśmy chomikami na wolności. Haps, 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 ja tutaj też ugryzę. Ugryzę ten kabelek.
Ej, my tu możemy wszystko pogryźć. Patrz, nawet tutaj są jakieś buty. Też je pogryziemy, będą dziury w butach, bo jesteśmy złymi chomikami.
My będziemy dzisiaj niegrzecznymi chomikami. Ej, Tina, widziałaś, tutaj był taki orzeszek, zgarnęłaś go, wzięłaś go sobie, wiesz jaki pyszny?
Ej, ja coś czuję. Czuję coś moim małym noskiem. To jest orzeszek! Orzeszek! Zdobyłam orzeszka! O tak, chomiczek jest mega szczęśliwy. O tak, i odkładamy tutaj. I teraz mam pięćdziesiąt pieniążków i będę mogła odblokować dom! Tak, to będzie ekstra! Ale zanim odblokuję dom, to wy, jeśli chcecie, wbijajcie w pierwszy link w opisie i tam macie super koszulki Nina i Tina. Wow! Nina, my teraz możemy przejść dalej. Ej, a tu jest jakaś szafka otwarta, ja tam wchodzę, a ty chodź ze mną!
No oczywiście, że ja idę z tobą, nie będę się rozdzielać. My jesteśmy najlepsze bestie, nawet jako chomiczki. Ej, fu, jak tu śmierdzi, to są ich buty. O, woj, chyba stąd chodźmy.
Tu jest jakieś wejście na górę, ja chcę zobaczyć, co tutaj się kryje. Ej, tu jest jakiś baby chomiczek. Ja go chyba zebrałam, on był samotny.
Baby chomiczek, o, jak uroczo, zabierzmy go, nie może tutaj zostać.
Ej, ale tu jest brudno. Proszę tą kolę posprzątać. Ej, trochę spróbowałam, to jest nawet słodziutkie.
Ale chomiczki nie mogą mieć takich rzeczy, nie pij tego, Tina, lepiej to omijajmy. A da się wskoczyć jakoś na to łóżko?
Albo czy da się wejść pod łóżko? Patrz, jesteśmy takie małe, że możemy normalnie wleźć pod łóżko, ale to jest fajne.
Ja to bym się trochę przestraszyła, jakbym wstała i zobaczyła pod moim łóżkiem chomika. <laughs> Bym go pomyliła z myszką, ale chomiczki są lepsze. Lubicie chomiczki? Dajcie znać w komentarzu.
A może mieliście kiedyś chomiczka? Ja na przykład miałam kiedyś chomika.
Ja też miałam chomika i wiesz, jak miał na imię? Ola.
A mój chomik miał na imię Tosia. Ej, a jak wy mieliście chomiki, to piszcie koniecznie, jakie były ich imiona.
Ale te człowieki mają duże ubrania. Zobacz, ta bluzka jest olbrzymia.
Wow, patrz, jak ja wchodzę tutaj! Ostrożnie, żebym tylko nie spadła. I hopsa!
Czy ty widzisz to samo, co ja? Na tym łóżku jest jakieś jabłuszko. Chyba chomiczki mogą zjeść jakieś owocki. Ej, ale tutaj jest jeszcze mały chomiczek, zobacz!
Skaczę za tobą i... Ale on tu był zagubiony. Całe szczęście, że go zauważyłaś, mogłyśmy go uratować. Ale czy my z tej wysokości doskoczymy na łóżko? Chyba nie.
Dobra, skaczemy na trzy, dwa, jeden, lecimy w dół!
Auć. Eee, chyba coś nam nie wyszło, ale poczekaj. Czy my tutaj możemy wejść? Patrz! Wspinam się! Jesteśmy na łóżku! O! I możemy sobie pograć na komputerze. Ej, ja tutaj piszę coś normalnie.
Patrz, Tina, patrz, Tina, zjedzmy to jabłko, patrz, patrz, o, uważaj, bo spadnie!
O, o, jabłuszko zleciało, ale patrz, my możemy pograć na komputerze.
O nie!
Chodź, napisz coś ze mną. Napiszemy bardzo mądre rzeczy. Bla, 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 bla. Chomiczki tutaj piszą pracę. Bla, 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 bla.
Zostaw suba, zostaw suba.
O, zostaw lajka, ja tutaj piszę. O, właśnie tak. O, widzicie, jak pięknie napisałyśmy?
Ej, a zobacz, tutaj widzę coś w szufladzie, czy ty też to widzisz?
Baby chomiczek w szufladzie do uratowania!
Ja tutaj wskakuję na kolejną komodę, bo tu jest kolejny chomiczek. Tylko czekaj, jak ja mam tutaj doskoczyć? O, na pewno nie tutaj. Może gdzieś tutaj. Hopsa! O nie. Ej, ej, tu jest jakieś tajne przejście?
Co? Jak to tajne przejście? Faktycznie, ale czy to jest dla chomików, czy dla myszek?
Chyba dla chomiczków, bo patrz, to idealnie my tutaj się mieścimy. Wow, jakie fajne tajne przejście. Ej, i tu jest do wejścia na górę. Ja tam wchodzę szybko, będę pierwsza.
Ej, poczekaj, co to jest za rurka? Trochę jak w łazience to wygląda. Czy to jest jakiś... Ej, ja nie mogę! Zablokowałam się, Tina! Zablokowałam się!
Dawaj, Nina! Dawaj, Nina! Dasz radę, tu jest chomiczek do uratowania. I patrzcie, udało się dla Niny.
Jestem!
I ratujemy tego chomiczka teraz. Kolejny chomiczek będzie miał rodzinkę.
Ej, a tam jest nawet na górze, zobacz na tej barierce. Musimy się tam spiąć. Jak my tam damy radę?
Ja spróbuję tam wejść, jestem odważnym chomiczkiem. Czy ja tutaj mogę wskoczyć? Hopsa! Hopsa, patrzcie! Wspinam się, wspinam się i biegnę po ciebie, chomiczku! I mam go zdobytego.
Tina, zobacz, ile tu jest jedzenia. Zobacz, tutaj jest nawet jedzenie dla kotów.
Dlaczego tu jest jedzenie dla kotków? Yy, chomiczki nie mogą jeść jedzenia dla kotów. Fu!
O, o, Tina, czyli w tym domu mieszka kot, a my jesteśmy chomikami na wolności? Lepiej stąd uciekajmy!
Wiem, schowamy się w łazience. O, chodź, idziemy tutaj do toalety i chowamy się może pod prysznicem. Dawaj, wskakuj do mnie, Nina, dawaj. O, i tu idziemy sobie na górę. Hopsa, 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 wskakujemy. Yy, czekaj, możemy wziąć prysznic? Yy, o nie! Drzwi się zamknęły! Co tu się dzieje?
A, zmoknę, ja nie chcę być mokra, zaraz się utopię tu!
Ile wody, ile kaczuszek! Uhu! Bierzemy sobie prysznic jako chomiczki!
Jeszcze zaraz ktoś przyjdzie, bo usłyszy wodę i co wtedy? Jak my uciekniemy? Czy można przez ten odpływ?
Chyba się nie da go otworzyć! Ej, ale nawet mi się podoba, ta woda jest taka cieplutka. Dawaj to mydełko, będziemy się szorować! A patrzcie, Nina się szoruje na mydełku.
Tina, patrz na to, uwaga, skok do wody na bombę! Trzy, dwa, jeden, puu!
Ja też chcę skoczyć na bombę! Szybko, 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 na górę, na górę i uwaga, skok!
Woo!
Juhu!
Chodź, skoczymy sobie tutaj, zobacz, jest jakiś rozłożony ręcznik. Tina, ty nie możesz skoczyć! O, udało się! Spinamy się po ręczniczku i patrz, o fu, jaka brzydka szczoteczka do zębów.
O, a tu jest kolejna kaczuszka, tym razem w zlewie. Jakie to jest słodkie. Ej, czemu tutaj ten papier toaletowy jest tak rozłożony? Kto tak rozkłada? <gasps> Bo na kibelku jest chomiczek, którego uratowałyśmy znowu. O, o, puściłaś wodę w kibelku.
O, o, a ty byłaś w kibelku i prawie bym cię spuściła i byś poleciała do kanalizacji.
Łazienka to jest chyba złe miejsce, żeby się schować przed tymi kotkami, więc musimy coś innego znaleźć. A ja w ogóle mam pełną buźkę, mam cztery orzeszki na cztery, więc muszę je tutaj szybko odłożyć i dzięki temu zarobiłam pieniążki. Nina, Gdzie ty tam idziesz?
Bo ja tak patrzę, co tutaj jest, tak mnie kusi, żeby iść zobaczyć, bo czuję jakieś ładne zapachy.
No dobra, to lecimy w dół teraz!
No mówiłam, że czuję jakieś ładne zapaszki, tylko to akurat śmierdzi, bo się przypala.
A tu jest pomidorek, ziemniaczek i marcheweczka. Same pyszności. I znowu ta kaczka. Wow, czy ja mogę te naczynia trochę rozwalić? O, rozwalamy je!
Pychamy! Wow, zleciały! O, Tina, uważaj, prawie ty <laughs> spadłaś.
Normalnie pobiłyśmy te talerze. Ej, dobra, złazimy chyba na dół. Ej, tu jest otwarty piekarnik, w którym są kurczaki! To jest najlepszy dzień chomików na świecie. Om, niom, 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 jakie pyszności!
Jeden, jedyny dzień wolności i od razu takie pyszności. <laughs> Jak to się zrymowało? Ej, a zobacz, tutaj dalej jest przejście. O, <gasps> co tu jest?
W tej kryjówce jest mnóstwo orzeszków i serek! Zjadłam serek pierwszy raz jako chomiczek zjadłam serek. Ja chcę jeszcze serka. O, miam, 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 miam. Serek jest najlepszy.
Mmm, co to za rarytasy? Ja też zjadłam serek, jaki pyszny, coś innego wreszcie niż ciągle te ziarenka, które nam dawali do klatki.
Zobacz, to jest dowód, że tutaj mieszka kot. Ma mokrą i suchą karmę. O nie, o nie, o nie, nie zgadzam się, żeby tutaj jakiś kotek z nami był.
Lepiej stąd chodźmy, bo on może się kręcić koło swojego jedzenia, wiesz, on pilnuje. A ty co tutaj stoisz na miotle? Wspinamy się do góry?
Idziemy na górę, idziemy na górę. A co będzie, jak tutaj byśmy weszły sobie do środka, zamknęły drzwi i teraz wystartowały mikrofale i jesteśmy <laughs> chomikami w mikrofalówce. Nina, ale mi się trochę robi już aż za gorąco, za ciepło. Proszę trochę wyłączyć tego ciepełka, tu jest już za gorąco.
Ach, mi też jest już gorąco.
Ej, proszę to wyłączyć.
Wypuśćcie nas!
Wyłączcie to. Nie no. Ta mikrofalówka cały czas chodzi! Utknęłyśmy tu!
Niech ktoś nam otworzy. Tu już jest jednak za gorąco, coraz cieplej, coraz cieplej, zaraz się tu uprażę.
Uihu, ale ja się kręcę tutaj na tym talerzu! O nie, o nie, czy my tutaj utknęłyśmy na zawsze? To był zły pomysł, czemu ja miałam taki pomysł, żeby wejść do mikrofalówki? Wyskoczyłam stamtąd i ja chyba muszę się schłodzić do lodówki. O, tak, w lodówce czuć normalnie taki fajny chłodek i tutaj jest mnóstwo przekąsek.
Mmm, banany, dynia, pomidorki i też oh, jabłuszka. Uwielbiam jabłuszka!
I burgery! O, miam, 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 burgery moje ulubione. I tutaj jest chyba wejście jeszcze wyżej. Dobra, wchodzimy, wchodzimy. To był chomiczek w lodówce! Nie, no nie wierzę, on się schował w lodówce. Nina, dawaj też go uratuj!
Dobrze, mam go! Jest! Kolejny chomiczek odblokowany, uratowany! Ale w lodówce to ja bym się nie chciała chować.
Wow! Tu jest jakiś taki wielki salon.
O, ja już mam dużo jedzonka, więc sobie odłożę troszkę i zjem coś innego. Ina, czy ty widzisz to samo co ja? Dlaczego to jest jakiś szczur na sznurku?
Szczur? O, ja bardzo nie lubię szczurów. Idź sobie, ty szczurze!
A masz, a masz! Ugryziemy cię naszymi ząbkami!
A masz! Au, au.
Nie boimy się ciebie, ej! On też się nas nie boi, on nie ucieka.
Ja chyba wiem, to jest szczur zabawkowy dla kotka, bo zobacz, tutaj też jest karma, woda i drapak dla kota. Ej, patrz, a tam jeszcze idzie inny chomiczek. Więcej chomiczków uciekło z klatki.
Hej, chomiczku, czy wszystko u ciebie dobrze? Masz dużo jedzonka? A w ogóle widziałeś tutaj kota? Ej, on chyba nie chce gadać, on się chowa ode mnie. Dobra, wskakujemy sobie po tych książkach. Hopsa, hopsa, hopsa. Yy, dobra, to musimy yy, wskoczyć i nie możemy spać tak jak Nina spadła.
O, o, spadłam.
Dawaj, Nina, do mnie na górę!
Zamawiamy pizzę i zadzwońmy po kogoś, kto zabierze kota, żeby ten cały dom należał do chomików. Halo, proszę zabrać kota.
Nie no, nikt nie odbiera, serio. O, po co tutaj się pali lampka? Tylko marnuje się prąd. Nie, ma być zgaszona!
Tina, widzę tutaj chomiczka, zobacz, ukrył się na kanapie.
Ej, a tutaj są normalnie chipsy. Ktoś nie posprzątał chipsów. O tak, o tak, chipsy dla chomiczków. Wow, całą paczkę od razu zabrałaś?
Musimy zgarnąć to do naszych zapasów i sobie potem zjemy. Zrobimy sobie wieczór filmowy jako chomiki i zabierzemy chipsy.
Robimy wieczór filmowy, mamy chipsy. Proszę bardzo, mamy pilocik. O, i mamy telewizję. Halo, ja bym chciała włączyć. Nina, co ty tam podżerasz beze mnie? Patrz, ja włączam nam program w telewizji.
Mhm, mhm. Pyszne donuty.
Ej, dawaj, ja też chcę trochę ponczusia. Ej, nie zabieraj sobie wszystkich. Ja też mam ochotę na taką przekąskę tutaj do... Ej, ale ten film jest nudny, to są jakieś wiadomości.
To może zagrajmy w szachy.
Szachy? No dobra. Yy, tylko że ja nie umiem grać w szachy. To jest mały problem. Ej, tu są moje pionki porozbijane.
Tina, spadłaś, niestety zbiłam twoich pionków więcej, więc szachmat wygrałam.
Niech ci będzie, ja i tak w ogóle nie lubiłam tych szachów całych. Ja sobie wolę zjeść tutaj orzeszki. Wow, jaka tu jest uczta!
Hmm, nie wiem co wybrać, hot doga czy hamburgera.
Wszystko, wybierz wszystko! Tego hot doga, tego hamburgera, wszystko tutaj zjemy, ale to będą mega pyszności. Wow, ja mogę, patrz, mogę tego burgera zrzucić i tego hot doga też, szybko na dół, o, o. Nina też zleciała, wracaj tu!
O, o, spadłam.
Wszystko rozwalamy, o, to też, to też dajemy, rozwalamy to na dół i to też, yy, ja nie chciałam razem z talerzem. O, dobra, uda mi się, uda mi się, bum! O, i ja też teraz spadłam. Niom, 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 niom. I mamy teraz wszystkie nasze pyszności, będziemy mogły je schować do naszej klatki.
To sporo pracy przed nami, bo musimy to wszystko sobie zanieść do klatki.
A czy tutaj na górze też są jakieś pyszności?
Może tam jest znowu jakiś chomiczek ukryty czy coś, bo musimy ich wszystkich uratować, pamiętaj.
Tu na sto procent jest ukryty chomiczek, bo tu normalnie jest znak, że chomiczek na nas czeka. Czekaj, tu pokazuje strzałka, więc ja tędy przechodzę. Hopsa, hopsa.
Okej, tutaj na górę. Ej, chyba dobrze idziemy. I jest chomiczek uratowany, uratowany. I teraz możemy wyskoczyć tutaj. O, hopsa! I o, i na sam dół. Jeśli podobał się wam ten film, zostawiajcie łapeczki w górę i napiszcie w komentarzu, że chcecie część drugą, a wtedy odblokujemy ten garaż i jeszcze więcej pomieszczeń jako chomiki. I wbijajcie też na kanał do Niny, ona też nagrywa super filmy z Robloxa.
Wpadajcie też na naszą grupę w Robloxie Team Nina i Tina, link też macie w opisie.
Dzięki, że oglądaliście.
Pa!
Pa!